Cześć! Najczęstszym pytaniem, które zadajecie mi na Instagramie, jest to, jak robię swoje notatki. Dzisiaj postanowiłam Wam pokazać. Zapraszam! Zebrałam dla Was kilka praktycznych rad, które pomogą Wam w zabraniu się za robienie notatek. W szczególności jeżeli zależy Wam, żeby Wasze notatki były piękne, estetyczne, ale przede wszystkim, żebyście mogli do nich wracać i skutecznie się z nich uczyć. Zaczęłabym od tego, że w ogóle powinniście ustalić, czy robienie notatek i nauka z nich to efektywny dla Was sposób. Jeżeli czujecie, że zajmuje Wam to za dużo czasu, nic z tego nie zapamiętujecie, a później pomimo wielu godzin nauki nie jesteście nauczeni, odpuśćcie sobie tą metodę. Nauka musi być przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem, ponieważ po prostu się zniechęcicie i będziecie do niej niechętnie siadać. Są dziesiątki innych sposobów na przyswojenie materiału. Jeżeli jednak jesteś wzrokowcem, a po zamknięciu oczu widzisz kolorowe obrazki i jesteś w stanie odtworzyć w głowie informacje, to ten filmik będzie dla Ciebie. Następnym razem postaram się zebrać moje sposoby, niekoniecznie tylko i wyłącznie dla wzrokowca. Jeżeli już ustalicie, że chcecie robić notatki, no to musicie zebrać odpowiednie przybory. Ja jestem zwolenniczką zasady, że im prościej, tym lepiej. Piszę notatki na białych kartkach lub kartkach w kropki. No i jeżeli macie problem z pisaniem prosto na takich czystych kartkach, możecie kupić sobie albo zrobić liniuszek, który podkładacie pod czystą stronę. Jeżeli chodzi o kartki w kropki, to możecie zrobić je sami w domu, drukując je z internetu, albo możecie kupić gotowe zeszyty w internecie. Ja korzystam z zeszytów firmy Narcissus. Długopis czy pióro? Ja zdecydowanie preferuję pióro, w szczególności takie z grubą stalówką. Ja mam stalówkę M. Przede wszystkim używam pióra firmy Kaweco. To jest ta wersja Sport, ta wersja najtańsza, ono chyba kosztuje 80 zł. No i zawsze piszę czarnym nabojem, ponieważ uważam, że te czarne notatki są dużo bardziej estetyczne niż te pisane niebieskim tuszem. Jeżeli chodzi o zakreślacze, no to ja używam tych firmy Stabilo. No i Stabilo oferuje teraz chyba 19 kolorów, więc naprawdę myślę, że to jest wystarczająco, żeby pokryć Wasze fantazje. Cienkopisy mam z firmy Rystor, a jeżeli chodzi o kredki, to najbardziej lubię Bambino, a jeżeli mam ochotę na jakieś bardziej wymyślne barwy, no to sięgam do kredek Puff Puff, bo mają aż 60 kolorów. No dobra, przejdźmy do bardziej praktycznych rad. Po pierwsze, najlepiej najpierw przeczytać cały temat, żeby wiedzieć, co jest najważniejsze i unikać przepisywania podręcznika. Ja podczas pierwszego czytania podkreślam sobie ołówkiem albo zakreślaczem nowe oraz najważniejsze informacje, które powinny znaleźć się w mojej notatce.
Po drugie, przepisuję informacje własnymi słowami. Dzięki temu od razu będziecie angażować swoją pamięć i po zrobieniu notatek już część informacji zostanie w Waszych głowach. Jeżeli tak jak ja jesteście wzrokowcami, to róbcie jak najwięcej kolorowych schematów i rysunków. Unikajcie pisania ciągłym tekstem. Później ciężej przypomnieć sobie, gdzie dana informacja była zapisana w notatce. No i takie notatki też są dużo mniej czytelne. Jeżeli nie macie talentu plastycznego, to też nie ma co zniechęcać się do robienia notatek, ponieważ można drukować sobie gotowe rysunki, wklejać je sobie do zeszytu i na przykład tylko podpisywać niektóre elementy. Warto też używać kolorów, ale tutaj słuchajcie, uwaga! Tutaj zdecydowanie też kierujcie się zasadą im mniej, im prościej, tym lepiej. Jeżeli tworzycie jakąś notatkę, najlepiej, żeby ona była w danej określonej tonacji, na przykład w kolorach fioletu czy różu. Jeżeli na danej kartce będzie za dużo gryzących się barw, to ta notatka po prostu nie będzie estetyczna. To są takie notatki, które robię w celu nauczenia się czegoś, na przykład właśnie do sprawdzianu, później do nich wracam. Natomiast polecam Wam jeszcze robienie notatek w postaci map myśli. W szczególności jeżeli chcecie sprawdzić, co Wam zostało w głowie po nauce z takich normalnych notatek. I tutaj możecie zobaczyć przykładowe moje mapy myśli, które tworzę aktualnie na iPadzie. To by było na tyle. Myślę, że zebrałam te kilka najważniejszych rad. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się one i pomogą w łatwiejszym rozpoczęciu pracy z robieniem notatek. Myślę, że słyszymy się w następnym filmie. Do zobaczenia!